Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Skyrim. No i ostatni odcinek skończyliśmy w Czarnogłazie, tak? Czy tam Czarnogłazie, nawet nie wiem, jak to się poprawnie powinno wymawiać. No i dalej przemierzamy tą jaskinię. Nie wiem, jak to się nazywa, to mamy pułapkę, więc to lepiej ominąć. Um, o, teraz go może trafię. O, dobra. Ale cwaniak mocny. Bardzo mocny. O ty! Dobra, chcesz tak się bić? O wow. Stop! <laughs> Mocny cwaniak. No ale tylko się podleczę. No i co? Cwaniak mocny. Dobra. Jeszcze kilku leży, więc mam nadzieję, że to już są jakieś normalne te draugry, bo ten niespokojny to widzę jakiś zaawansowany poziom już jest. O, dobra. O, no i co, no i co, no chcesz się bić, chcesz się bić? Dobra, bo mnie zabiją jeszcze, gdzie ja jestem tu? Dobra. Ej, może zgubi? Chodź, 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 chodź. Chodź tu. Chodź, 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 chodź. O Boże. <laughs> Ja może jednak się jednak uleczę, może to... to... Dobra, dobra, dobra. What? Ale cwaniak, widzieliście go? Psek normalnie minął pułapkę, jaki... Kurde. Dobra, macie coś przy sobie? No jakieś tam pierdoły, zawsze trochę golda i jakiś tam... Um, no jakiś tam pierdół na sprzedaż. Eee, hmm. Nic ciekawego.
Dobra, teraz trzeba będzie to... Można się bawić w takie przechodzenie po jednym stanie i czekanie na odpowiedni moment. Ja to zawsze robiłem tak. I <laughs> tym razem zadziałało. Teraz możemy sobie to wyłączyć. Dobra. Czy to są jeszcze jakieś draugry, które śpią i może mogły mnie zabić? O. No, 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 no. A, właściwie to mam... Właściwie to mam nowy level, nawet tego nie zauważyłem. Chwila. Um, damy sobie zdrowie. Teraz tak, jeśli chodzi o łuk, gdzie jest łuk? Uczni... Stop, chcę łucznictwo na początek sobie wymaksować. O. O czterdzieści procent większe obrażenia z łuku. Potem będziemy się bawić bronią jednoręczną i tam jeszcze niektórzy mi pisali w komentarzach, że żebym przeszedł jeszcze w kowalstwo. Co też jest dobrym pomysłem, nie powiem. I tak też zrobię, ale na początek chciałem właśnie wymaksować to łucznictwo i broń jednoręczną. Mogłem, mogłem go tutaj podpalić, bo jak widzicie to jest... E... Nawet nie wiem co to jest w sumie, to jest coś w stylu benzyny, nie wiem, no coś takiego. Zresztą no wiadomo, że w tamtych czasach benzyny nie było, no ale... O, patrzcie. O, na, so na sobie też to <laughs> pokazałem. Jeszcze ten, o. Ty! Cwaniak! What the fuck? To było bliskie. Leczenie się. Okej, i w tym momencie, jeżeli jeszcze, może mogliście zapomnieć, szukamy szponu, um, który został ukradziony ze sklepu w Rzecznej Puszczy. Um, także no przeszukajmy właściwie to dla tego szponu. Powinniśmy być, powinniśmy być już całkiem blisko.
Dobra. Jeszcze mnie nie widzi. I po, ale ładne to było. Okej. Tu jakieś tam też pierdoły. I gdzie teraz? Tutaj. Hmm. Świecące grzyby. Co mi to daje właściwie? To chyba i tak nie piszę, co daje. Ale tu raczej nic nie ma, więc mogę pobiegać. Chyba. Okej, musimy zejść na dół i tam się jeszcze pobawić z tym draugrem, który sobie schodził. Tylko on mnie chyba trochę widział, bo nie mam tego... Tego właściwie tego oka takiego całkiem zamkniętego. O, no teraz już nie widzi na pewno. Ale nie pomogło mu to zbytnio. Okej. What the... Co ja wlazłem? Jakieś rogi jelenia, czy co to było? Okej, chodźcie do mnie wszyscy! Bo nudno! Come at me. O, jesteśmy już chyba blisko. Ciekawe, czy się przestrzelę przez T T. O, przestrzeliłem się, tylko to jest ten niespokojny draugr, ten... Masz po nodze! Au. Gdzie to jest wyjście? Tak, tak, tak jak mówisz. Quilon, Osydlon!
Okej, tutaj sobie zrobię jeszcze save'a. Może sobie lampę oświecę mnie, bo ciemno się zaczyna robić i nic nie widzę w monitorze, więc... Um... Okej. Się jeszcze trzeba wytrychami pobawić. O. Hmm. Nie umiem wyczuć teraz, to gdzieś tu powinno być teraz. Chyba. O, właśnie. No i kolejny level. E, teraz w kondycję sobie damy. I chyba nie mogę nic, jeśli chodzi o łucznictwo, dalej wymaksować. E, tu potrzebujemy czterdzieści właśnie łucznictwa, tutaj potrzebujemy trzydzieści. E, tu też trzydzieści. Użyjemy sobie broń jednoręczną i zwiększymy sobie też obrażenia do czterdziestu procent. E, no i idziemy dalej. Pracownia w Szarmgłazie. Okej. Teraz może nie będę się skradał, żeby trochę szybciej iść. Ale słyszę, że tam coś... A, dalej to. Okej, a więc niezawodna taktyka. Wait for it, wait for it. No, trochę mnie pocięło, ale... O, wow. Giń. Nie zauważyli mnie jeszcze? No to naprawdę geniusze zła, muszę im przyznać. <laughs> Aż taki dobry w skradaniu jestem, że mnie nie zauważyli. No nie wiem, no tak, tak stali mnie nie zauważyli. No chociaż to w sumie są jakieś martwe zombie, nie wiadomo co, więc... No powiedzmy, że mogli mnie nie widzieć. Jakimś tam cudem. Okej. To już chyba nic nie ma, więc pójdziemy sobie na górę. Um, tu chyba też nic. O, teraz tu.
Okej. No i kolejne wejście, żelazne drzwi. A nie. O, i tutaj będzie nowy szpon właśnie. Tak więc tutaj mogę na razie schować broń. Nie, bo nowy szponek. O. To jest złoty szpon. Hmm. Czy jednak już... <laughs> Boże, mi się myliłem. Myślałem, że dalej szukamy tego szpona, a przecież wziąłem go już w poprzednim odcinku. Zaraz szukaliśmy właściwie wyjścia z tego czarnogłazu. Em, także tak, em, żeby otworzyć te drzwi, musimy ustawić em, taki wzór, jaki jest na tym szponie. Em, teraz tylko muszę go znaleźć. O właśnie. I to jest... Um, niedźwiedź na górze, motyl w środku, jakaś sowa na dole. To ma być niedźwiedź. To ma być motyl. To ma być ta sowa. O, i teraz powinno działać. No i właśnie. Okej, no to idziemy dalej. Kolejny save na wszelki wypadek. Tutaj chyba będzie gdzieś w pobliżu dosyć większa i trudniejsza bitwa. I na pewno przy niej zginę chociaż raz, to jest pewne. Dlatego, że tutaj przeciwnik, z którym będę zaraz walczył, jest cholernie trudny. Szczególnie, że raczej nie mogę go wziąć właśnie z ukrycia, bo będę musiał z nim walczyć otwarcie. Więc no będzie dosyć ciężko. Jeżeli przeżyję to za pierwszym razem, to naprawdę aż sobie chyba pogratuluję. Dobra. To mamy pierwsze chyba słowo. Tak. Dostaliśmy pierwsze smocze słowo, um, które nazywa się po prostu Fus, czyli, czyli no chyba skrót od naj... What the fuck. Dobra, i to jest właśnie ten, z którym będę walczył, którego na pewno nie pokonam za pierwszym razem. No właśnie, ten krzyk, którego on użył, my się właśnie nauczyliśmy, tylko o, what the fuck. Dobra.
Tylko ja nie mogę tego krzyku... Tego krzyku użyć w przeciwieństwie do niego. O the fuck, dobra, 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 ucieczka. Stop. Okej, jest to ten mały przeskok, ale jak geniusz zła wcisnąłem Alt-Tab zamiast samego Tab i mnie wywaliło do pulpitu, także musiałem jeszcze raz włączyć grę. I lekko powtórzyć tą walkę. What the... Odejdź mi stąd. Dobra. Jeżeli go tak będę brał na odległość w miarę, to mogę z nim mieć jakieś szanse za tym pierwszym razem. Ale nie będzie mi ten fusem ciągle strzelał, ale... Udało mi się. Wow. Czyli... Jak mówiłem, <laughs> mogę sobie pogratulować. Też z drugiej strony myślałem, że będzie trochę trudniejsze, no ale... Jakby nie było, to wtedy walczyłem z nim wręcz, jako że... Mm, gdy grałem poprzednimi razami, nie... Um, co my tu mamy? O, coś tam mamy. Ym, w ogóle nie grałem łukiem, można powiedzieć, tylko mieczem dwuręcznym i no, chyba dwoma jednoręcznymi. Także łukiem, łuk w ogóle nie wchodził w grę. No przez co walcząc z nim wręcz, no dosyć często ginąłem. Um, teraz tylko pytanie numer dwa, gdzieś, gdzie stąd wyjście? Chyba tu. Okej. Tajemne przejścia. Jakieś kufry, czaszka naprawdę bardzo mi się przyda, więc może aż jej sobie nie wezmę, tak bardzo mi się przyda. I wychodzimy już do Skyrim, czyli no Czarnogłaz mamy już za sobą. Um, no więc możemy wrócić do Rzecznej Puszczy, oddać e, szpon. O, noc, dobra. E, możemy oddać szpon. E, no i wyruszać już chyba do... Um, do, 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 jak się nazywało to, to miasto? E, do Białej Grani. Ale tak, może najpierw przejdziemy się... Znaczy no, przeteleportujemy się. Przeteleportujemy. Eee, przepodróżujemy się szybko do Rzecznej Puszczy. Przepo... <laughs> Trudno mi to było nazwać na początku. Oddamy ten szpon.
No i tak jak mówiłem, będziemy się już wybierać do e, właśnie tej białej grani. Tylko nie wiem, czy będziemy, nie będziemy musieli poczekać do rana, żeby wejść. A nie, możemy wejść teraz. Myślę, że dwadzieścia cztery na siedem otwarte.
Naucz tych złodziei! Im szybciej znajdziesz szpon, tym szybciej nasze życia wrócą. Udało ci się to znaleźć? <laughs> Haha! Jest! Dziwne! Zdaje się być mniejsze. Dziwne, co? Odłożę na miejsce. Nigdy tego nie zapomnę. Wiele ci z siostrą zawdzięczamy.
Okej. Hmm. Czy ja patrzyłem u ciebie na... Wow, ale przylagowało.
Dziękuję za zajęcie się problemem złodziei. Kupiec... Rozejrzyj się.
Czy ja patrzyłem u ciebie, co ty masz na sprzedaż takiego ciekawego? Najpierw to ja ci chwila, najpierw to ja posprzedaję te wszystkie rzeczy, które tam znalazłem. E, czarów i tak nie używam. Znaczy no trochę używam, ale... Hmm. Powiedzmy, że nie na tyle, żeby mi to było przydatne. Granat, kaptur nowicjusza. Okej, czas mi się skończył, także zaraz skończymy sobie odcinek. Zwiększa odporność na porażenie. To sobie może się zostawię, może uda mi się zdjąć zaklęcie z tego. Um, jakieś buty odporne na ogień. Hmm. Ci sprzedam, to ci sprzedam. Trucizn i tak w sumie nie używam, więc też nie mogę sprzedać. Zwoje też. Jakąś żelazną buławę. To w sumie wszystko. Ty masz coś ciekawego może? Hmm. Chyba nie. Dobra. To sprawdzę, czy mogę się tutaj przespać może. Mogę? Nie. No dobra, no tutaj poczekam do rana. Dla którą mamy drugą czterdzieści siedem, to jakieś... No powiedzmy, że pięć godzin. Okej, wychodzimy na zewnątrz i e, będę już tutaj kończył odcinek. E, tak jak mówiłem, w następnym odcinku mm, przekażemy wiadomość Jarlowi Białej Grani o tym, że e, no właśnie e, na, na Helgen napadł smok i Rzeczna Puszcza potrzebuje, potrzebuje pomocy. Także tutaj robię save'a e, i żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie.